To dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Małgorzata Kukuła, witam ponownie. Najnowsze informacje z Chorwacji teraz przed Państwem i te najważniejsze, bo dotyczące stanu zdrowia osób, które ucierpiały w wypadku polskiego autokaru. Małgorzata Marczok jest w Chorwacji. Zbiera dla Państwa. Bardzo Ci dziękuję. A czworo pacjentów, którzy byli w chorwackich szpitalach po tym wypadku i przyjechali do Polski, trafiło do szpitala M S W I A w Warszawie. Tam te osoby przeszły badania, zostały wypuszczone, bo niepotrzebna była hospitalizacja, o czym mówił doktor Artur Zaczyński, wicedyrektor tego szpitala. Powiedział też, że polscy lekarze są w stałym kontakcie ze wszystkimi szefami szpitali, gdzie cały czas przebywają chorzy. A teraz powiemy o tragicznym wypadku, który wydarzył się w Polsce, o czołowym zderzeniu na drodze S dwadzieścia dwa w Kamienniku Wielkim, to we województwie warmińsko-mazurskim. Zginęły cztery osoby, w tym dziecko. Okoliczności i przyczyny tragedii wyjaśniają policjanci pod nadzorem prokuratury. Sędzia Igor Tuleja po niemal dwóch latach od zawieszenia wrócił dziś do pracy, jak się rano okazało jednak tylko po to, żeby otrzymać pismo, że jednak nie może pracować. Było to pismo od prezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie Piotra Schaba, podpisane przez jego zastępcę Przemysława Radzika. Karolina Waś, powiemy o karach, które są naliczane za łamanie praworządności w Sądzie Najwyższym. Są naliczane codziennie, co Państwo mogą zobaczyć też u nas u dołu ekranu. Jest licznik, ile już musimy zapłacić, ile Polska musi zapłacić za to, że łamana jest praworządność i za Izbę Dyscyplinarną. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego o tych karach naliczanych za Izbę Dyscyplinarną powiedziała, że nie rozumie, dlaczego te pieniądze ciągle są sumowane. A przypomnijmy, Izba Dyscyplinarna już tak się nie nazywa. Teraz jest tam Izba Odpowiedzialności Cywilnej, ale Odpowiedzialności Zawodowej, ale Komisja Europejska ma wątpliwości, czy zmiana z Izby Dyscyplinarnej na Izbę Odpowiedzialności Zawodowej coś zmieniła merytorycznie. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska skrytykowała ostatnie wypowiedzi szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Postawimy pytanie o węgiel. Jest drogi, do niego mają być dopłaty, ale tak naprawdę za wiele na razie go nie ma. Ma być, bo został przez rząd zamówiony, ale pytanie o polskie porty i ich przepustowość w kontekście właśnie węgla zamówionego przez rząd. Według rządowych informacji zakontraktowano sześć milionów ton węgla i jesienią ma on dotrzeć do Polski. Wtedy zacznie się rozładunek. Anna Maria Kowalewska z nami. Dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Zaraz do Państwa wrócimy. Zaraz się razem pocieszymy, razem z Robertem Lewandowskim, razem z Barceloną, bo Barcelona wczoraj wygrała mecz sześć do zera. To był pierwszy mecz, w którym zagrał Robert Lewandowski z Barceloną właśnie i strzelił bramkę już w trzeciej minucie. Szczegóły już za chwilę od Łukasza Wójcika, który jest na miejscu w Barcelonie.